Stellantis wstrzymuje produkcję w Polsce. Unia Europejska wykańcza przemysł, a Chińczycy się śmieją, dotując swoich. Europejski gigant zwalnia obroty. Koncern Stellantis ogłosił tymczasowe wstrzymanie produkcji samochodów w aż 6 europejskich fabrykach, włączając w to bardzo ważny dla Polski zakład zlokalizowany w Tychach. Te niepokojące przestoje będą trwały od 5 do 21 dni, wywołując znaczne obawy o przyszłość europejskiego przemysłu motoryzacyjnego. Najdłuższa przerwa produkcyjna dotknie fabrykę w Poisset we Francji, gdzie linie montażowe zatrzymają się na całe 3 tygodnie. To wstrzymanie potrwa od 13 października aż do 3 listopada, co jest sygnałem poważnych trudności. W Tychach produkcja zostanie wstrzymana na 9 dni, co również mocno odbije się na lokalnej gospodarce. Łącznie wszystkie te przestoje w europejskich zakładach produkcyjnych Stellantis osiągną niebagatelną sumę 62 dni, pokazując skalę obecnego kryzysu. Volkswagen Tiguan eHybrid, wtyczkowa wersja jednego z najlepiej sprzedających się SUV-ów w Europie. Ona wzbogaciła ten model o częściowo zelektryfikowany układ napędowy, budując na jednej z najbardziej praktycznych baz SUV dostępnych na rynku. Ten pojazd wprowadzony na rynek w 2021 roku i produkowany był do 2024 roku. Niezmiennie obiecywał kupującym wyjątkowo niskie koszty eksploatacji przy jednoczesnym zachowaniu swojej niekwestionowanej funkcjonalności. Co ważne, napęd eHybrid oferowano praktycznie w każdej wersji wyposażenia, co zapewnia nabywcom używanych egzemplarzy naprawdę szeroki wybór, ułatwiając znalezienie idealnego modelu. Chociaż najnowsza trzecia generacja Tiguana eHybrid stała się ulubieńcem firm z uwagi na ulgi podatkowe. Jej poprzednik stanowi doskonały, przystępny cenowo krok w świat w zelektryfikowanej motoryzacji dla nabywców prywatnych. Warto dokładnie przyjrzeć się temu modelowi, aby zrozumieć, dlaczego jego popularność utrzymuje się na wysokim poziomie. Polska na łasce Ukraińców. Śmieją się z nas. Wypowiedź Ukrainki. Pewna Ukrainka wyraziła bardzo kontrowersyjną opinię, sugerując, że Polska bez ukraińskich pracowników w ogóle sobie nie poradzi i się zawali. Ta prowokacyjna teza wywołała bardzo gorącą dyskusję w mediach społecznościowych oraz poza nimi, budząc silne emocje. Opowiada ona o swoim codziennym dniu, podczas którego obsługiwali ją wyłącznie Ukraińcy w taksówkach, restauracji oraz w sklepie Biedronka. Na tej podstawie stwierdza ona, że Polacy wyraźnie nie chcą już pracować w takich branżach, które są niskopłatne. Właśnie dlatego rzuca wyzwanie Polakom, pytając, kto ich obsłuży, jeżeli Ukraińcy niespodziewanie wyjadą z kraju. Stwierdzenie, że kraj się zawali, jest jednak sporym przejaskrawieniem, które warto przeanalizować.